Witam Was 26 lipca 2019 roku. Mamy godzinę 4:20, jest jeszcze szaro, buro i ponuro. A ja co? Szykuję się na zrobienie plaży dzikiej w Grudziądzu. Owszem, byłem tu wiele razy w tym roku, ale w wodzie jeszcze nie byłem ani razu, a więc myślę, że coś tutaj nagubili i miejmy nadzieję, że my to odnajdziemy. Tak więc zapraszam do zabawy i widzimy się przy akcji. No i dupa zbita, moi mili, tego się nie spodziewałem. Padła mi wykrywka, po prostu zdechł wykrywacz. Tak więc dzisiaj pobiegam chwilę z tym ręcznym Nokta pinpointerem. Tutaj gdzieś tam pod ławeczkami. Zrobię przebieralnię, skoczę też na plac zabaw na inną plażę. No i tyle będzie z tego. Nie wiem, czy wyjdzie z tego odcinek, czy nie. Będę musiał oddać wykrywkę do naprawy, no ale to już mój problem. Będzie trzeba, to znów wrócę do magnesu neodymowego. No, taka sytuacja, tak więc jedziemy. Cóż za mądrość dzisiaj daje nam kapsel. Miód malina, no tej sytuacji daleko do miodu. A więc co? Skoro sprzęt nie widzi takiego dużego sreberka, to nie widzi pewnie także złotka. Patrzcie. Nawet jak dotykam cewki. To jest jakaś masakra. A więc obstawiam, że cienkie złotko też jest niewidoczne dla sprzętu. Kolejny sygnał. Ha, tym razem taka śruba. Patrzcie, co wpada tym razem. Taki dziecięcy pierścioneczek z szajs metalu. Jakiś taki owad. No i mamy drugą mądrość ludową na dzisiaj. Chilluj ze mną. A więc chillujemy sobie razem, nie przejmując się tym, co się dzieje wokół nas. Na tej plaży podziałałem niecałą godzinę. Naschylałem się co niemiara, więc mięśnie proste grzbietu wytrenowane, a więc kręgosłup będzie zdrowszy. A tu proszę, trochę śmieci wyszło. 55 groszy w gotówce i fantem dnia jest póki co ten pierścioneczek dziecięcy, a ja lecę na jakiś plac zabaw lub na inną plażę poschylać się dalej. Zajechałem sobie na taki większy plac zabaw, słuchajcie, to jest tak zwana taka tyrolka dla dzieciaków. Pobiegam pod nią, no i zobaczymy, co tutaj nagubili.
ODYN pobija rekordy, wyciąga 35 na godzinę, a ja wyciągam same grosze na godzinę. 5 groszy, 10 groszy, ale przyznacie, że trudno się nudzić. I 10 groszy, 2 grosze. No i co by mogło być? Oczywiście 5 groszy i jeszcze 2 grosze. 20 groszy. Rodzice, dawajcie swoim dzieciom większe nominały. Znów 1 grosz. Mega nominał, słuchajcie. 2 złote dzisiejsze pierwsze. Aż wam pokażę z bliska. Dwie zetki. Już myślałem, że nigdy nie zobaczę takiego nominału. Zawleczka. Pinacz. 5 groszy. 2 grosze. 50 groszy. 1 grosz. Patrzcie, stary a głupi. Taka pineska wyłazi. I biegamy dalej. I 10 groszy. Bateria. Dobra, podziałałem na tym placu niecałą godzinę, jakieś 45 minut. I nie wiem, chyba skoczę jeszcze na plażę miejską, zrobić plac zabaw na plaży i na tym zakończymy dzisiejszą zabawę. Daję sobie jakieś pół godziny do 45 minut, żeby zrobić te boisko do siatkówki i tam w oddali jest taki plac zabaw. I to jest ostatnie miejsce dzisiaj, czyli plaża miejska w Grudziądzu. Kolejna obserwacja, więc tak, słuchajcie. Taką grubszą folię widzi, ale takiej cieniutkiej nie widział, pamiętacie? Dobra, podziałamy sobie koło ławeczki. Dwa ziko wpada. To druga dzisiaj, ładnie. Przy tej samej ławeczce wpada taka mała agrafka. No i zanim dojdę na plac zabaw, to jak widzicie, ogniska już dogasa blask. Tak jak słowa piosenki. Ktoś sobie tu biesiadował. Albo słuchajcie, zanim zrobimy plac zabaw, to jeszcze pobuszuję tutaj między ławeczkami. Jest ich tutaj trochę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 ławeczek. Zawleczka. Tradycyjnie 1 grosik. Wpada 10 groszy. 50 groszy. Dorzucamy 20 groszy. 1 grosik. 1 grosik. Pada kolejny grosik, ale tutaj wam powiem, to trzeba mieć nerwy. Lecę na ten plac zabaw, bo tu się wykończy od tych sygnałów kapslowych. No jak tu głupio uparty Dario, podziałałem jeszcze jednak przy tych ławeczkach. Nic to w sumie nie dało, bo wpadły jakieś 12 groszy, ale nic tam. Teraz już definitywnie lecimy na plac zabaw i kończymy na dziś. Zawleczka, jakaś nakrętka, śruba, zawleczka.
Jak na złość nie zabrałem teraz z samochodu Sandskopa, aby mi się tu przydał, bo to jest cholernie twarda ziemia. No ale jakaś taka śmieszna napa, taki guziczek z serduszkiem. Ależ te dzieciaki dzisiaj dużo piją, same kapsle. Wpada 20 groszy. No i słuchajcie, podziałałem jakieś 3 godziny. Plac zabaw okazał się mega nieporozumieniem, ten tutaj na plaży. Przepraszam Was, że musicie widzieć moją facjatę przez większość filmu. Postaram się to jakoś naprawić, żebyście nie byli zmuszeni do tego, narażeni na tą traumę. Tymczasem zapraszam Was na podsumowanie tego, co dzisiaj wyjąłem z 3 miejsc. Tu słuchajcie, przygotowuję Wam podsumowanie, a przyjechała sobie Straż Miejska i mi się przygląda od jakiegoś czasu. No nie wiem, nie wychodzą chłopaki pogadać, no ale zobaczymy, może się to zmieni. Ja tymczasem dalej robię dla Was podsumowanie. Ja skończyłem właśnie układać swój utarg dzisiejszy. Panowie ze straży się zawinęli, pooglądali parę minut i stwierdzili, że nie chcą jednak ze mną rozmawiać. Nie wiedzieć czemu, no ale nic tam, zostawmy ich w spokoju. Dobre chłopaki z nich. Kiedyś jednemu z nich znalazłem obrączkę w tleniu, odzyskałem, a tymczasem co? Podsumowanie. Kapsli od groma, śmieci też trochę. 9,76 dokładnie w gotówce, z czego zobaczcie ile tych groszaków, po prostu masakra. No ale co, ja się bawiłem świetnie, mam nadzieję, że wy również. Jeszcze raz przepraszam, że musieliście oglądać moją facjatę przez większość filmu, ale postaram się nad tym popracować, żebyście nie musieli przeżywać tej traumy ponownie. Tymczasem zapraszam na kolejne odcinki, jeśli się pokażą, bo to wszystko nie jest powiedziane, bo sprzęt mi szwankuje, wykrywacz do wyrzucenia albo naprawy, kamerka do naprawy, a więc co? Być może pojawi się odcinek z Neodyma, ale nie obiecuję. Pozdrawiam.